Ja jestem osobą, która była mistrzem świata, która miała wielkie marzenia, która skończyła karierę sportowca mając dwadzieścia trzy lata i to wszystko, co zdecydowanie, oczywiście za wcześnie.
Za wcześnie, zdecydowanie.
Natomiast jakoś ten potencjał trzeba było wykorzystać. Gdy nie było pomysłu na to, co zrobić w życiu, trzeba było znaleźć jakąś alternatywę, a ta alternatywa znikąd nie przychodziła. Dlatego też sądzę, że w dzisiejszych czasach tego typu spotkania ogromną wartość, chociażby ze względu na to, że można wykrystalizować sobie to, co będzie w przyszłości. Istotą właśnie treningu mentalnego, jedną ze składowych jest dokładnie to, aby zaplanować coś, co się wydarzy, zanim się wydarzy i na to oddziaływać. Dlatego też serdecznie dziękuję za to, że, że mam taką możliwość każdemu, kto się do tego przyczynił. I podejrzewam, że taki trening mentalny, no mimo wszystko zarówno przyda się dzieciakom, jak i dorosłym. Zajęcia treningu mentalnego głównie opierały się o uświadamianie, jak istotny jest sport w życiu młodego człowieka, który w moim mniemaniu uczy bardzo ważnej, mega istotnej rzeczy, czyli uczy przegrywać. Bardzo łatwo można odnieść przeświadczenie, że wszystko potrafimy. Dlatego też również na tym spotkaniu było parę ćwiczeń, które pokazywało, że to nie jest takie proste. Z mojego punktu widzenia ja bym bardzo chciał, żeby młodzi ludzie byli mistrzami świata w tym, co kochają robić, bo wtedy dopiero będą najlepsi. Jeżeli będą szli w kierunku przymuszania do czegokolwiek, podejrzewam, że tych stu procent siebie nie wykorzystają nigdy, a fajnie by było wiedzieć, co się robi, dlaczego co się robi i jakie mogą być tego efekty.
Co jest z tym W F-em nie tak, że ciągle zapominają stroju?
Podejrzewam, że część z tych młodych ludzi nie ma świadomości tego, jak sport jest ważny. Nie ma już takiego przeświadczenia, że sport, a w zasadzie lekcja wychowania fizycznego to jest coś, co ma spowodować upust emocji, ma spowodować radość troszeczkę inną, ma spowodować odizolowanie się myśli negatywnych od tych pozytywnych i poświęcenie tego tylko i wyłącznie zwykłemu bieganiu, rzucaniu piłką czy jakiemukolwiek innemu zachowaniu. Dlaczego? Czasami też jest problem w rodzicach. Nie oszukujmy się, że część z rodziców w ogóle nie uprawiała sportu i te rzeczy przekazują swoim dzieciakom, że sport nie jest istotny, nie trzeba, bo widzisz, ja żyję i mam się dobrze. Natomiast nigdy nie wiadomo, jak to na dobrą sprawę jest z głową w danym momencie, bo w głowie może się dziać zupełnie co innego niż to, co mówimy na co dzień. Ja wierzę w to, że sport jest regulatorem emocji, podejścia. Przede wszystkim, tak jak wspomniałem niejednokrotnie, uczy przegrywać, co w moim mniemaniu jest zdecydowanie bardziej ważne niż sama chęć wygrywania. Dlatego w życiu bardzo wiele rzeczy przegrywamy, a bardzo często sobie z nimi nie radzimy. Stąd też moja inicjatywa wyjścia jako trenera mentalnego i psychologa sportu.
Są słabi nauczyciele także, no nie oszukujmy się, od W F-u.
Nie, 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 absolutnie nie pójdę w tym kierunku, natomiast wiem, że nauczyciele też mają kawał ciężkiej pracy dzisiaj, szczególnie, że my jako rodzice, tak to określę, jesteśmy też czasami roszczeniowi i czasami nasze roszczenia nie są trafione, a bardziej są wymaganiami ukierunkowanymi przez nasze dzieci. Dlatego też nie do końca mając świadomość tego, że coś się dzieje, tak na dobrą sprawę przeciwko naszym dzieciakom, sami robimy im krzywdę. Nauczyciele byli, są i będą, podejrzewam, tacy sami, tym bardziej, że ich praca nie jest najbardziej płatną pracą na świecie, więc w większości przypadków robią coś z pasji i z tego, że to kochają.